Nawet się nie pokłonił. Gdyby cię szanował, na pewno by tego nie zrobił. Najważniejszymi dla mnie osobami są Kanbaba, Rukaja i ty. Nie powinienem być tak srogi dla Rukai i Kanbaby. Przecież oni tyle dla mnie zrobili. Wybacz mi, wasza wysokość. Wszystko, co dla ciebie zrobiliśmy, było naszym obowiązkiem, a nie łaską. Powinniśmy być twą siłą, nie słabością. A nie dźwigasz ogrom odpowiedzialności na swoich barkach. Dlatego też powinieneś być stanowczy.